Ośrodek wypoczynkowy Rewita Jurata zajmuje powierzchnię niemal czterdziestu hektarów. Jest miejscem idealnym dla surferów i plażowiczów. Przystań z pomostem malowniczo wsuniętym w linię morza gwarantuje niezapomniane widoki. Dla spragnionych ekstremalnych wrażeń posiadamy wypożyczalnię sprzętu wodnego i surfingowego. Do dyspozycji gości pozostają siłownia, sala zabaw, kort tenisowy oraz profesjonalna baza zabiegowa. Tym z Państwa, którzy łączą wypoczynek z pracą, proponujemy nowoczesne, profesjonalne sale konferencyjne mieszczące do czterystu pięćdziesięciu osób.